Get ready.
To był naprawdę dobry gamingowy rok dla mnie. Ograłem wiele świetnych gier i czas podsumować minione 12 miesięcy tradycyjną już listą. Przypomnę tylko zasadę, że do topki brałem gry, w które zagrałem w 2021 roku, a nie wyłącznie te, które wyszły. A większość miejsc jest mocno umowna. I jeśli o jakiejś grze robiłem materiał, to link do niego znajduje się w opisie. Na początku zaczniemy trochę inaczej, bo od krótkiego przedstawienia gier, które nie załapały się na pełną listę, bo film byłby zdecydowanie za długi. Ale dalej to tytuły, na które warto zwrócić uwagę. Powiedzmy, że to coś w stylu wspomnień honorowych. My Time at Portia, za to, że daje świetną okazję do wychillowania się, oderwania od rzeczywistości i nie wywiera na grającym żadnej presji. The Medium, za opowiadanie fajnej historii w polskich klimatach, choć warto pamiętać, że nie do końca straszy jak powinien. Najlepsze określenie na tę grę to przygodówka z dreszczykiem. New Pokemon Snap, za to, że cykanie fotek Pokemonom w ich naturalnym środowisku jest jeszcze fajniejsze niż za czasów Nintendo 64. Valheim, za luty pełen przygód z kumplami i fakt, że gra swoim wciągającym gameplayem zapewniła dla siebie miejsce w Valhalli. Super Mario Odyssey, za jeden z najlepszych trójwymiarowych Marianów ze świetnymi pomysłami. A Plague Tale Innocence, za urzekający średniowieczny klimat, piękne widoki, nie najgorsze skradanie się i fajną do śledzenia historię. Spider-Man Miles Morales, za to, że mimo braku wielu nowości, dalej fajnie się pajączkuje i w dodatku robi smaka na kontynuację. Pokemon Shining Pearl, za kolejną świetną przygodę w świecie Pokemonów, choć już bardzo dobrze znaną z oryginału. A teraz czas na część właściwą listy. Kroniki Myrtany Archolos to pozycja obowiązkowa dla fanów Gothica. Ta przygotowana przez Polaków modyfikacja oferuje zupełnie nowy i klimatyczny świat do zwiedzania, ciekawe i nierzadko zabawne zadania poboczne oraz dobrze poprowadzony wątek główny. Wrażenie robi, jak profesjonalnie jest to wykonana modyfikacja. Twórcy przygotowali pełny dubbing, a nawet zaciągnęli do współpracy znanych aktorów, bo usłyszeć można Cezarego Żaka, Artura Barcisia, Mirosława Zbrojewicza czy Olgę Borys. Gra wypełniona jest też wieloma nawiązaniami do polskiej popkultury oraz memów. Kroniki oferują też wiele usprawnień w stosunku do oryginalnego Gothica, a nawet rozbudowany system tworzenia przedmiotów i ekwipunku. Przejście gry zajmie minimum 60 godzin, a co najlepsze, całość jest dostępna całkowicie za darmo. Warto sprawdzić, bo poczujecie się jak lata temu, gdy odkrywaliście po raz pierwszy Gothica.
Zupełnie przypadkiem odkryłem Indivisible, kiedy było jeszcze w Game Passie. Urzekł mnie pomysł połączenia gry RPG z platformówką i obrania ją w filozofię Metroidvanii. W grze wcielamy się w młodą Ajnę, która jako jedyna przeżywa atak na jej rodzinną wioskę. Z pragnieniem zemsty rusza w podróż i spotyka na swojej drodze wiele sympatycznych postaci. Dosyć ciekawy jest system walki. Pod swoim dowództwem mamy czterech bohaterów i każdemu rozkazy wydajemy jednym przyciskiem. Przechylając gałkę dodatkowo wskazujemy kierunek ataku. Ajna ma niezwykłą umiejętność nazywaną EDI, która potrafi wzmocnić ataki albo uleczyć kompanów. Indivisible bardzo mi się podoba pod kątem graficznym. Gra jest śliczna, kolorowa i ma świetne animacje. Uczta dla oczu, a i gameplay bardzo przyjemny. Dlatego warto się tym tytułem zainteresować. 12 Minutes to intrygujący thriller. Utykamy w pętli czasu, a za kilka minut do naszego mieszkania wejdzie policjant, który by zdobyć to co chce, nie powstrzyma się od zabójstwa. Z każdą pętlą dowiadujemy się nowych informacji, które wykorzystać możemy przy następnym podejściu. Łącząc ze sobą fakty, pchamy historię naprzód i w końcu odkrywamy tajemnicę związaną z niebezpiecznym policjantem. Opowieść jest intrygująca, a stawianie kolejnych kroków w kierunku jej zakończenia przynosi satysfakcję. Poziom zagadek jest wyważony i czasem rozwiązania nasuwają się same, a czasem próbujemy metodą prób i błędów, trafiając w końcu na właściwe tory. Wrażenie robią też nazwiska aktorów podkładających głosy: James McAvoy, Willem Dafoe i Daisy Ridley. Choć 12 Minutes wydaje się być kameralną produkcją, to potrafi wciągnąć bardziej niż niejeden hit. W moim przypadku Hades świetnie sprawdził się na krótkie sesje, gdy miałem mniej czasu na granie lub brakowało mi ochoty na coś konkretnego. I te krótsze sesje sprawiły, że w grze spędziłem więcej czasu niż przy niejednej produkcji. Do gustu przypadł mi klimat oraz grafika świetnie pasująca do mitologicznej całości. To ten typ gry, gdzie porażka uczy gracza. I tak bardzo nie boli, bo choć musimy zaczynać za każdym razem od początku, to czujemy postęp. Zarówno w kwestii samego opanowania mechanik, jak i przedmiotów oraz wzmocnień, będących podstawą tego, że z każdym podejściem idzie nam coraz lepiej. Choć nie ma dużo lokacji w grze, to zwiedza się je z przyjemnością i każda rozgrywka może zaskoczyć, zwłaszcza kiedy nagle spotyka się innego bossa niż dotychczas. Wszystko to w ślicznej oprawie graficznej i ze świetną ścieżką dźwiękową. Klimat budują też dialogi. Relacje między mieszkańcami podziemia sprawiają, że chce się rozmawiać z każdym. Hades to bardzo pyszny rogalik, który potrafi uzależnić.
W pożegnanym wczoraj roku po raz pierwszy w końcu ograłem oryginalne Final Fantasy VII, które było na szczycie mojej kupki wstydu. Gra mnie tak oczarowała, że szybko sięgnąłem po jej remake, posiadający taką samą magię jak oryginał. Nowa wersja Finala 7 wygląda prześlicznie, zwłaszcza modele bohaterów. Muzyka towarzysząca zabawie też jest cudowna. Bardzo podszedł mi system walki, który jest dynamiczny, ale ma swoje turowe naleciałości, bo żeby użyć specjalnych ruchów czy przedmiotów, musimy poczekać na załadowanie się paska ATB. Historia wciąga, a nowe wydarzenia obserwuje się z wielką ciekawością. Jest pełno nowej treści i bardzo podoba mi się większe skupienie na postaciach pobocznych. Choć dodana zawartość wprowadziła jedną dużą wadę. Jest sporo nowych sekcji grywalnych, które czuć, że są rozciągane na siłę tylko po to, by gra nie była za krótka, bo obejmuje jedynie wydarzenia w mieście Midgar. Square Enix do granic możliwości przedłużało grę, przez co potrafi zawiać nudą. Mimo to bawiłem się rewelacyjnie, a jeśli ciekawi Was oryginał, to na kanale jest o nim materiał.
どう？
Bandai Namco godnie uczciło 25-lecie swojej flagowej serii JRPG. Tales of Arise to jedna z najlepszych odsłon tej marki. Opowiadaną historię śledzi się z dużą przyjemnością, bo choć zdarzają jej się słabsze momenty i bywa kliszowa, to została dobrze poprowadzona. Zwłaszcza relacja między dwójką głównych bohaterów jest świetnie nakreślona. Dużo radości daje nowy system walki, który jest bardzo dynamiczny, efektowny i mimo mnogości ruchów, łatwy do opanowania. Z siekania wrogów płynie sama frajda.
散 々ひどい目に遭わされてきたのに、ほんの何年か 優しくされただけで。
Na pochwały zasługuje też oprawa graficzna, bo gra wygląda cudownie.
俺もそう思うけどさ、そ うするだけの理由があった ってことかも。
Mangowa stylistyka została tu w ciekawy sposób urozmaicona i aż miło podziwia się zarówno modele postaci, jak i otoczenie.
300 年分の恨みよ り上の理由ってどんな理由？
Więcej o grze powiedziałem w recenzji, która pojawiła się na moim kanale, więc zachęcam do obejrzenia.
300 年虐げら れてきたからこそ、ヨハリムが救い主に見え たんだ。
ちょっと。
Widmowi złodzieje powrócili w nowej przygodzie. Persona 5 Strikers to fabularna kontynuacja piątki, która postanowiła poeksperymentować z gatunkiem muso. I ta zamiana gatunkowa wyszła nie najgorzej. Walka w połączeniu ze świetną muzyką sprawia frajdę. Grało mi się bardzo przyjemnie, choć nie będę ukrywać, że Personę wolę w odsłonie JRPG. Historię śledzi się dobrze, choć czuć duży recykling motywów z oryginału. Trzeba jednak oddać umiejętne przedstawienie motywów tych złych. Zrobiono to w taki sposób, że można zrozumieć, dlaczego się zatracili w swojej mrocznej części osobowości.
Gra jednak nie jest pozbawiona wad. Funkcjonalność Velvet Room została mocno okrojona, a w rzeczywistym świecie nie ma tak dużo do roboty pobocznych rzeczy, jak mogłoby się wydawać. Ale jak już jesteśmy świadkami scen w realu, to dzięki cudownym postaciom nie chce się, żeby dobiegały końca. Ponowne spotkanie z widmowymi złodziejami to jak zobaczyć się po miesiącach rozłąki z przyjaciółmi.
たたたたたた、大丈夫か？
Dzięki nim gra wywołuje masę emocji i dlatego warto wyruszyć z nimi na wakacje, zwiedzając przy okazji sporą część Japonii.
こん なリベンジっぽいことして爆発 しないか？って いうか、天気も最高だし、絶好 の料理日和って感じ。
O Personie ciężko mi mówić w takiej krótkiej formie, dlatego zachęcam Was do obejrzenia mojej recenzji tej gry, która znajduje się na kanale RNU.
早 速作りま しょうか。マスターにもらった 食材があっ たわよね。みん なでお料理なんて、なんだか新鮮。
Shin Megami Tensei V to jedna z tych gier, którą można śmiało pokazać komuś, kto pyta, jak wygląda klasyczny przedstawiciel gatunku JRPG. Nowa gra Atlusa skupiona jest wokół walki i eksploracji świata, dlatego stawia mniejszy nacisk na historię. Gra wymaga od gracza odpowiedniego przygotowywania się do walki i sprawnego opanowania jej mechanik. To produkcja idealna dla osób, które lubią wyzwania. Tytuł na tyle mi się spodobał, że doczekał się aż dwóch materiałów jemu poświęconych. Podglądu na RNU i jednego filmu na moim kanale. Z nich dowiecie się więcej o nowym Megatenie. Doki Doki Literature Club na pierwszy rzut oka wydaje się być typową visual novelką, w której zdobywamy serce ulubionej koleżanki ze szkolnego klubu literackiego. Jednak końcówka pierwszego aktu zdradza, że gra oferuje coś dużo ciekawszego. Wtedy gracz przekonuje się, dlaczego określa się ją horrorem. Potrafi wywołać ciarki na ciele i zbudować napięcie. Doki Doki to robiące wrażenie doświadczenie z niecodziennym pomysłem i mechanikami. Dlatego warto dać szansę, nawet jeśli nie przepada się za gatunkiem visual novel. Więcej o grze dowiecie się z mojego materiału na kanale. Uwielbiam Nier Automata, więc remaster poprzednika był pozycją obowiązkową. Replikant urzekł mnie swoim unikatowym sposobem opowiadania historii. Pierwsze zakończenie to dopiero początek jej poznawania. Choć trzeba przechodzić te same fragmenty kilka razy, to wcale się nie nudziłem dzięki nowym scenom totalnie zmieniającym odbiór fabuły i zmuszającym do refleksji. Historia działa też dzięki świetnie nakreślonym bohaterom. Wydźwięk scen i opowieści wzmacnia genialna ścieżka dźwiękowa. Muzyka to top topów.
私の
Dynamiczna rozgrywka jest bardzo satysfakcjonująca. Siekanie przeciwników mieczem i system magii potrafią sprawić frajdę.
オタク の多い女ほど扱いづらいものはない。
W niecodzienny sposób Nier też miesza gatunki, bo to głównie JRPG akcji z elementami bullet hella, ale potrafi zmienić sposób zabawy i stać się shoot'em up'em, czy nawet grą tekstową.
我ら に復讐を手伝わせておいて、終わったらさ よならか。た わけ。あれほど真剣に戦 うくせに頭の方は 点で回らぬようだな。仲間のた
Szkoda, że świat gry jest taki mały i przez większą jej część czujemy duży backtracking.
Nadrabia to trochę różnorodność tematyczna lokacji i klimat. Słabo wypadły niestety zadania poboczne, sprowadzające się głównie do grindu i chodzenia w tę i we w tę. Choć tych wad aż tak bardzo nie czuć, kiedy damy się ponieść historii i w jaki ciekawy sposób jest opowiadana. To sprawia, że Nier Replicant jest naprawdę unikatowym doświadczeniem. Doświadczeniem, o którym opowiedziałem więcej w ramach materiału dla RNU. Lost Judgment to gratka nie tylko dla fanów serii Yakuza, ale i zagadek kryminalnych. Nowe przygody detektywa Takayukiego Yagami dostarczają wiele świetnej zabawy. Historia oferuje intrygującą zagadkę i nie jest moralnie czarno-biała. W dodatku wypełniona jest zawartością poboczną. W tej grze jest co robić i ciężko się nudzić.
正 直驚きました。あんなにあっさりと彼女の 信頼を得てし まうとは。
Brawlerowy system walki znany z Yakuzy też sprawia masę frajdy.
私 は何度アプローチを試みても警 戒されるだけだったの。
Warto wybrać się na wycieczkę do Kamurocho i Ijincho.
あー、な んかミ スケン、めちゃくちゃ 警戒され て るみたい。
O tym, dlaczego warto kupić tę grę, możecie dowiedzieć się z mojej recenzji.
何はともあれ。
Najnowsza gra CD Projekt Red wciągnęła mnie swoim gameplayem. Znalazłem w nim inspirację Wiedźminem, Deus Exem, GTA, Falloutem i Borderlandsami. I ten miks wyszedł znakomicie. Do gustu podeszła mi dowolność w kreacji bohatera i w wykonywaniu zadań. Można robić je po cichu, skradając się i sprytem dostając się do celu. Można też złapać za broń palną i nieść śmierć oraz zniszczenie. Albo złapać za katanę czy inną broń białą i rzucać się w szeregi wrogów, dziesiątkując ich siły, zanim się zorientują, co się dzieje. Do tego dochodzi interesująca historia. Choć brakowało mi poruszenia poważnej tematyki, o którą aż fabuła się prosi. Ciekawie zarysowani są bohaterowie, z którymi powiązane są równie ciekawe zadania poboczne. Jest w tej grze co robić i czyszczenie mapy ze znaczników dawno nie sprawiało mi aż tyle frajdy. Cieszę się, że się nie nastawiałem specjalnie na Cyberpunka. Do gry podchodziłem z przekonaniem, że będzie to po prostu dobry tytuł, a cały hype pominąłem. I dzięki temu się nie zawiodłem, a mile zaskoczyłem, bo to nie jest po prostu dobra gra. Może nie definiuje na nowo gier wideo, ale pochłonęła mnie jak mało co i do Night City na pewno wrócę jeszcze nie jeden raz. Ghost of Tsushima to najlepszy asasyn ostatnich lat. Choć to stwierdzenie może być trochę krzywdzące, bo gra studia Sucker Punch ma swoją własną tożsamość i jest to bardziej spójne doświadczenie niż w przypadku serii Ubisoftu. Gra wciąga swoim niesamowitym orientalnym klimatem. Mocnym punktem jest też miodna walka, dająca wiele satysfakcji, gdy się już ją opanuje. Zadanie ciosu przeciwnikowi po udanym uniku czy bloku daje masę zabawy.
Tak samo korzystanie z dostępnych narzędzi, by poradzić sobie z bardziej wymagającym wrogiem. Wyspa Tsushima to przepiękne miejsce i aż chce się zwiedzać każdy jej kąt. Widoki są prześliczne i co chwilę zatrzymywałem się, aby skorzystać z trybu fotograficznego. Oryginalnym pomysłem jest wykorzystanie wiatru, aby wskazywać kierunek celu. Działa to naprawdę fajnie i klimatycznie, ograniczając nienaturalne znaczniki na ekranie. Tsushima pełna jest aktywności pobocznych, które zachęcają do ich wykonywania. Podobały mi się side questy, gdzie każdy opowiada historię osób skrzywdzonych przez wojnę, muszących sobie jakoś radzić, aby przetrwać trudny czas. Fani open worldów albo orientalnych klimatów powinni sięgnąć po ducha Tsushimy. No i można głaskać liski. To najlepszy dowód na cudowność tej gry. I tym zamykamy rok 2021. W nowym życzę Wam tak samo dobrych gierek, jakich ja doświadczyłem w minionym. Podzielcie się swoimi ulubionymi tytułami poprzedniego roku. Chętnie usłyszę, co na Was zrobiło największe wrażenie. Jeśli film się podobał, to będę wdzięczny za kliknięcie łapki w górę i suba. Zapraszam też na moje socjale, Twitcha, Twittera, Discorda i Facebooka. Linki znajdziecie w opisie. Na koniec zostawiam Was z propozycją innych moich filmów. Szczęśliwego nowego roku!